No i zobaczcie. To jest to. I to mnie się podoba. Wybudowali sobie tunel. Taki tunel za parę milionów, tam parę miliardów euro, ale to jest dobre. Bo ten tunel głównie służy temu, no pokaż, pokaż, jak tam jest wjazd. Głównie służy temu, żeby jak sobie taki warszawiak będzie chciał pojechać do Zakopanego, to on sobie takim fajnym tunelem przejedzie. Nikomu to pewnie tutaj praktycznie nie służy, bo oni sobie tutaj radzili bez żadnego problemu. Ale jest tunel. Paręset milionów poszło w pierdut. O, tutaj nawet napisane. Czekaj, zaraz zobaczymy, ile poszło. Tam napisane będzie, czy nie na tej tablicy. Nie napisali, bo się by nie zmieściły zera. Ale proszę bardzo, elegancja, Francja, Ameryka. A co najfajniejsze, jest zasięg GSM-u, bo gadałem w zeszłą stronę z kolegą i pięknie po prostu przejeżdżasz sobie parę baniek po to, żeby, słuchajcie, taki warszawiaczek mógł sobie przyjechać. Opłaca się? Się opłaca się. No pokaż jeszcze, jak parę milionów wygląda. Miliardów. Bilionów. W eurach to wszystko jest, a zaraz tak i tak wyjeżdżamy. Jeszcze chwila i już nas w tunelu nie będzie. Ale short by był za długi. Widzę światełko w tunelu. Światełko widzę. No i słuchajcie. 5 minut, tam 5 minut. 2 minuty przejechane i nastała jasność.